I to zajebisty filmik, bo w sumie trochę na niego czekam. Moje pytanie jest takie. No Rest for the Wicked. Czy zaprezentują nam panowie kooperację? Ja tak się wstrzymuję przed tym No Rest for the Wicked, bo wiecie, było spuszczanie się przy starcie Early Accessu, że nie wiadomo co, że super y, styl y, artystyczny, graficzny. Natomiast y, koniec końców ta gra y, wylądowała z mieszanymi y, ocenami. Y, tam były chyba kwestie optymalizacyjne, ale też tam mieli ludzie na przykład pretensje do tego, że pewne działania w grze wymagały realnego czasu, czy coś w ten deseń, ten, ten system progresji ludziom się nie, nie do końca podobał. I teraz walczą, walczą, walczą. Ostatnio wyprosili też chyba pozytywne oceny w ogóle na, na Steamie. Jakiś tam gościu pisał, że nawet sobie nie zdajemy sprawy, jak istotne są nasze oceny. trzydzieści procent promki teraz jest, w większości pozytywne teraz wywalczyli, ostatnie recenzje bardzo pozytywne. Więc jak ktoś grał, to możecie dać znać, czy wam się dobrze grało, czy nie grało, czy, czy, czy wstrzymujecie się z zakupem. No tak, wiecie, pod kątem wizualnym też gra bardzo się wyróżnia i podoba mi się, jak to, jak to się prezentuje tutaj. Też yy, byłem na kilku różnych streamach z No Rest for the Wicked i każda osoba, gdy grała sobie tą postacią, każda jedna osoba, jej, jej bohater wyglądał zupełnie inaczej. Mam wrażenie, że tu jest bardzo duża różnorodność ekwipunku i no chłopy zupełnie inaczej się prezentowali. Bardzo mi się to podobało, że gdzie nie wszedłem na streama, to jakoś inaczej się to tam, no...
Hey everyone, on April thirtieth, we released The Breach, a huge content update for
Warto zagrać, dobrze. I, i, taki milestone, który ja chcę, żeby został osiągnięty, osiągnięty, to właśnie co-op, żebyśmy sobie wspólnie mogli zagrać. Z kulą, może jeszcze ktoś by się dołączył, zobaczymy i, i wspólnie, żebyśmy sobie pograli. Wydaje mi się, że byłaby wtedy dobra zabawa, zobaczymy. Można by było też z różnorodnymi buildami pograć. Mnie najbardziej wkurzyło to, że zrobili z tej gry Diablo. Wchodzisz do... Właśnie to też mam wrażenie, że takie bez pomysłu zostało wrzucone. Byleby była rodzaj endgame'u, który jest nieskończonym loopem. Dziwne to było dla mnie. Natomiast yy, jakoś nie wypowiadałem głośno tej opinii, bo nie znam ogólnie założeń tej gry, nie? Stara... Mimo że oglądałem część streamów, to wiecie, nie wiem, jak ogólny koncept tej gry wygląda, więc sobie myślałem, może to jest jakieś uzupełnienie takie, które, które trafia do ludzi, ale no, ciężko mi było. Optymalizacja dalej się? Może ktoś wie, czy optymalizacja się poprawiła.
No Rest for the Wicked. We are incredibly proud of the content that we shipped and how The Breach expanded No Rest for the Wicked.
Może taki zapychacz, nie? No ale no to wciąż zapychacz.
But we did face some initial balance hiccups. Some fights were overtuned, some scaling wasn't quite right. But thanks to your feedback, we were able to identify the problems quickly and shipped four hotfixes right after launch to stabilize balance and clean up the rough edges. But while those fixes were going out, and while we are already hard at work on our multiplayer co-op update, we also wanted to perfect what we had started with The Breach. A full patch that directly responds to your requests, suggestions, and feedback. Today, I'm happy to show you what's coming for The Breach Refined.
A w dwóch K grasz w nich, czy tysiąc osiemdziesiąt?
One of the most requested features was giving players more control over difficulty. So we've decided to introduce realm tiers. You will now be able to choose between multiple difficulty settings for your realm.
Kurczę, wiecie co? Je... O. Wiem, że, że to jest takie rozwiązanie, które pewnie mniej ludzi preferuje, ale ja lubię jednolity poziom trudności, wiecie? Lubię po prostu, jak gra jest wymagająca i oferuje trudniejszy, łatwiejszy content, łatwiejszą ścieżkę progresji, trudniejszą ścieżkę progresji, bo mam wrażenie, że właśnie między innymi dzięki te ujednoliceniu poziomu trudności, chociażby so, gry Souls-like zdobyły taką popularność, a nie inną, bo ludzie sobie lubili porównywać kuśki yy, w obrębie Souls-like'ów i wiedzieli, że, że tutaj taki poziom trudności jest, a nie inny. I jeśli przeszedłeś tę grę, no to powiedzmy, że byłeś yy, graczem, który ma ręce, <laughs> nie? No oczywiście to dużo zależy, jaki build sobie wybrałeś, ile, nie wiem, grindowałeś jakieś dusze, czy poszedłeś najpierw od razu na tego bossa, czy nie. Yy, Natomiast jak jest jednolity poziom trudności, czy tylko jeden poziom trudności, to masz wrażenie, że, że to doświadczenie ogólnej społeczności, która gra w grę, jest takie spójne. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale po prostu wiesz, że, że te przeszkody, które napotykasz, to prawdopodobnie inni gracze też to napotkali, bo właśnie grają na tym samym poziomie trudności i tak się utożsamiasz. Czasami wchodzisz w dyskusję z innymi graczami, że o, ja tu miałem problem, ty miałeś tutaj problem i podoba mi się to po prostu, ale wiem, że jak weźmiesz ogólny, bo ja, ja mam też taki mental, nie? Że jak ja ginę raz, drugi, dziesiąty, piętnasty, to mi to nie przeszkadza, nie? Mnie to cieszy, że ja mogę progresować, troszkę więcej H P zbić bossowi i kolejne podejście, jeszcze więcej H P. Ale wiem, że są ludzie, który, których kurwica bierze po prostu, jak mają dziesięć razy robić tego samego bossa i oni chcą tylko progresować. I, i domyślam się, że takich ludzi jest więcej i, i dlatego takie rzeczy się robi, jak właśnie poziomy trudności. A, a ta spójność to każdy ma w dupie, tylko to jest jakieś moje wyimaginowane, e, wyimaginowana zaleta, którą każdy ma gdzieś. Ale no, po prostu tak to czuję, nie?
No jak w Elden Ringu powiedziałem koledze, że gram magiem, to mnie wyśmiał i powiedział, że grałem na easy mode. No i miał rację. Oj, Naikan, sorry, misclick, ale chciałem e, Felisa zbanować, wiesz? Zastanów się następnym razem, jak będziesz grał. Problem, że ta gra wygląda tak, jakby była, byłaby dobra dla casuali, a jednak te walki nie były takie proste. Pewnie dużo płaczków było, że za trudne. No i to jest, człowieku, to co powiedziałeś, to się przy każdej grze powtarza, wiesz, która ma jakikolwiek poziom trudności. Ja aktualnie, jak gram single, zawsze biorę najwyższy poziom trudności. Ewentualnie, jeśli to jest poziom trudności, który wiąże się z tym, że masz tylko jednego save'a albo, no nie wiem, możesz tylko w ogóle raz zginąć, no to to już jest przesada, nie? Ale normalnie zawsze biorę najwyższy poziom trudności, bo poziom trudności gier aktualnie, ten normalny, jest wyskalowany dla gości, którzy, no nie wiem, pierwszy raz przy kompie usiedli. Tak, tak ja to czuję po prostu. To ja jestem casualkiem pod kątem takim czasowym, który spędzam przy, przy tych grach. Teraz przy Bitcrafcie to trochę więcej, ale no, jestem casualkiem pod kątem czasowym i, i wtedy dopiero czuję satysfakcję przy przechodzeniu tych gier.
Realm, making Wicked more approachable for new players, while also offering an even greater challenge for those who want it.
<laughs> Suba skasował. Zasłużył zagranie magiem. Dobra, ale tu widzę jeden plus, nie? Path of the Unspoken. Eee, tu jest spoko to chociaż, że jest jakiś bonus. No tutaj jest X P dodatkowe. I teraz ciul wie, człowieku. Skoro gra była wymagająca, powiedzmy, przed, no to ten Path of the Unspoken pewnie to już też przesada jest. Już naprawdę ciężko.
An even greater challenge for those who want it. When creating a realm, players will now be able to choose their own path. The Path of the Torn makes things more forgiving. Enemy health and damage
Ale jakbyśmy grali koopa, to chyba tylko Path of the Unspoken, tak mi się wydaje.
are tuned down, and combat is a bit more relaxed. Players who have always been struggling with No Rest for the Wicked ought to find the right experience for them right
Kurczę, to też, widzowie, jest coś nie takiego codziennego, ta krew, nie? Ale teraz widzę, że to się coraz częściej w grach pojawia, nie? Chrono Odyssey było, nie? Coś jeszcze ostatnio graliśmy takiego, że ta krew była. Tylko już uciekło mi, ale coś, coś było, że, że też flaczki latały. No i tutaj znowu, nie?
here. The Path of the Chosen is the experience you've come to know and love. It represents the challenge we think most players are seeking.
The Path of the Unspoken is aimed to turn things up to eleven. More aggressive enemies, and combat requires more of a dance with your foes. Your life will be harder, but in some ways also more rewarding.
O kurde, no tu będzie młyn dobry chyba.
You'll be able to switch your tier at any time from the newly introduced Realms menu, so you're always in control of how tough your run should be.
Dobra, mag lepszy niż Summoner, no. A, i widzowie, to też, nie? To też zaburza spójność, bo tam ktoś może przecheatować i zmienić sobie poziom trudności na jednego bosika. I też, no, wiem jak jest, wiem jak jest. Mówić, że tutaj Path of the Unspoken było grane, a zmieniał tylko na Path of the Unspoken, jak jednego moba miał zabić.
So you're always in control of how tough your run should be.
To jest...
In our current live builds, utility runes like Damage Surge and Heal Aura had to be slotted into a weapon, which wasn't ideal. For the Breach Refined, you can now equip up to four utility runes directly on your character.
Okej.
So if you want to throw down a
To też, wiesz, wiecie co, sprawia wrażenie, że jest bardzo dużo tutaj kombinacji z tym. E, niby masz takiego e, a la Souls-like'a w izometrycznym rzucie, ale te kwestie tutaj ekwipunku takie A R P G-owe są i no i znowu widzę jakiegoś bohatera totalnie inaczej wygląda niż wszystkie postacie, które wcześniej widziałem.
heal after
Mam nadzieję, że tu jest faktycznie taka duża różnorodność, jak sobie to w głowie ułożyłem.
fight or light up a pitch black dungeon with Illuminate, you can now do that without first juggling your weapon loadout. It feels really simple and elegant. You will now also start with the heal rune equipped by default. This way, players can choose to heal either with focus or through consumables right away. We've also made some major changes to our fast travel mechanics. We are introducing Elder Whispers.
Cześć, Pantarej.
These are your key travel hubs. You can fast travel between them freely. And if that still isn't enough for you, we are also introducing a whole new feature, Whisper Offerings. You can now make offerings at all non-Elder Whispers to unlock fast travel on those as well. And as you might imagine, we have a lot of things planned for Whisper Offerings, but we'll leave that for future content updates.
Okej.
We heard you, gems are rare, and nobody wants to lose one just because they changed gear.
Super to zrobili, że wiecie, każdy, każdy urywek zupełnie inna postać, zupełnie inna postać, zajebiste to.
Nobody wants to lose one just because they changed gear. So in Breach Refined, you can now destroy and extract gems that you slotted into your gear. Destroying the gem will simply remove it from your item. Extracting the gem means you'll get the gem back, but on common and masterpiece gear, the item stays intact upon extraction.
On magical, plagued, and unique gear, the item will break upon gem extraction.
A, widzisz.
We think that's a fair trade, and it gives players way more freedom to swap builds without losing valuable upgrades.
A widzisz.
We have also added ledge protection. Yes, we've heard all of your complaints. You're out and about or deep inside the Crucible, you launch into a heavy attack and bam, you fling yourself off a cliff.
Eee, no, domyślam się, że to mogło być frustrujące, zwłaszcza przy jakiejś cięższej, e, cięższym ataku, no bo żeby podać, pokazać siłę cięższego ataku, trzeba nadać mu takiej bezwładności też, nie? I masz wrażenie, że, że te zamachy tracisz tak trochę kontrolę nad postacią, że ona faktycznie musi się zamachnąć. I domyślam się, że ludzie klnęli, jak coś takiego się działo.
Deep inside the Crucible, you launch into a heavy attack and bam, you fling yourself off a cliff. Well, for Breach Refined, we took care of this issue. Your character will now always stop right before they fling themselves off ledges. Another common frustration was fall damage, so we've reduced fall damage overall. You still can survive a drop from three stories up, but you won't lose tons of health just for misjudging a ledge either.
Okej. Oho, zmiany w kombacie też.
One of the more controversial changes in Breach was constraining ranged actions around focus. And yeah, we get it. Players wanted to play as archers or spellcasters without gating every shot behind a resource meter. So for Breach Refined, base spells and bows now use stamina again. Damage and range on these are tuned down a bit. Arrows now need to be charged to get the full effect. But overall, this brings back the fluidity and pacing you loved pre-Breach while still keeping things balanced.
Że to też jest ciekawe granie tym rangedem, bo patrzcie, on też w drugiej broni ma, w drugiej ręce ma cały czas jakąś broń pod melee i, i możesz też na taki kontakt podchodzić.
And we have also improved combat responsiveness across the board. You can now change targets during attack windups, which makes fighting groups of enemies feel way more responsive, especially when you're weaving between enemies and looking for openings.
Okej. Lepsze nagrody, więcej aktywności.
Another piece of feedback we got: hey, I climbed that ledge, dodged two traps, and got a single mushroom for all my trouble. Well, that's fixed. In this patch, we're tagging these hard-to-reach spots and making sure the loot matches the effort. Expect better gear, materials, and surprise finds.
No to też jest coś, nie?
We also did a full pass on
Jak, jak człowieku się starasz, unikasz pułapek, a na końcu człowieku jedna fiolka H P i co, i tyle. Masakra.
We also did a full pass on bounties and challenges. We added more variety and removed some stale or underused challenges.
Mhm.
We studied how new players engaged with the Breach
I ja trochę żałuję, że sobie zaspoilerowałem to, bo, bo to faktycznie no, gdzieś mnie tam mega zaskoczyło. Jakbym to odkrył w grze, to myślę, że byłoby super. Zatkajcie uszy, jak ktoś nie chce usłyszeć. Ale że jest housing w tej grze. Nie wiem, czy jego się odblokowuje bardzo szybko po starcie gry, czy dopiero przy endgame'ie, ale ja uwielbiam housing i jak się dowiedziałem, że jest housing, no to lekka podjarka była.
update and added new tutorials, revised early quests,
They told me to wait out here.
and introduced more context prompts. The idea is that you shouldn't need to tab out to a wiki just to understand how Wicked systems work. Gathering has always felt a bit flat, so we've spiced things up there as well. When farming a resource, you will now gain focus and experience, just like you would while fighting an enemy. And on top of that, we've added timing mechanics. Press the interact button the moment your tool hits the resource, and you'll get a bonus. More focus, more loot. Last but not least, storage quality of life.
Minigierki przy wydobywaniu zawsze powinny być imo.
Every container in Wicked now comes with its own little carpet that features various logos. This ought to make it way simpler to quickly see where you're storing your
A, no i teraz znowu mi zaspoilerowaliście, że housing to magazyn. Ja pierdzielę, człowieku, wam coś powiedzieć, to wszystko przemaćkujecie, ty.
resources, gear, cooking ingredients, and so on.
To już nie wiem, po co grać w giereczkę, jak wiem, jak to wygląda.
So no more guessing which chest holds your resources and which one's got your food.
Ja myślałem, że będę mógł uprawiać rolę, zmieniać budynek.
And that about wraps it up. The Breach Refined is a massive response to your feedback, from utility runes and realm tiers to gem extraction and gathering improvements.
Czyli to jest po prostu ulepszenie Breacha, nie?
This patch makes No Rest for the
Zmiana balansu i tak dalej, i tak dalej. To jeszcze nie jest czas na kooperację.
Wicked smoother, more flexible, and more fun to explore.
To jeszcze se poczekam.
And what we've shown so far was only the tip of the iceberg. We're continuing to listen, and your feedback keeps making Wicked better and better. Let us know how these changes feel, and stay tuned for even more coming down the line. Thanks for watching, and we'll see you back in your Solar Sacra.
Można tu grać supportem? Chyba już o to pytałem i chyba powiedzieliście, że tak. Ładne to, no ładne. Podoba mi się. Refined. dwudziestego szóstego Juna, czyli jutro. No, czyli jutro. O, na Steam Decku też się może w to spoko grać, co? Dobrze, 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 fajnie. J M na czacie, widzowie, żeby wzmocnić expa krasnoluda. Zapraszam.